Cześć i witam was w nowym odcinku z Zagrajmy w Batman Arkham City Harley Quinn Revenge. Czy jakoś tak. Co mi powiesz jeszcze?
You look terrible. I know you blame yourself. Don't. It wasn't your fault.
No spoko, dobra. Także lecimy tutaj. Jak zwykle Fraps musi świrować. Zobaczmy, czy ktoś tu coś jest. Wow! Kurde mać, już się spieprzyło. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie zauważyłem ich, dlatego tak mi źle trochę tu poszło, no ale okej. Zobaczmy, czy w dodatku ruszają tymi klatkami piersiowymi.
I got a bad feeling about all of this.
Ruszają tak minimalnie, ale ruszają, widać. Okej. Dobrze. Teraz idziemy tu, gdzie był ten znaczek nasz. Pocztowy.
I don't care what they say. I know Batman killed the Joker.
Wow!
I just know it.
Wow! Ale by mnie trafił ten facet. Dobra. Teraz go załatwimy. No, spadaj, Batman. Cichutko.
Oh, still here. Still freezing my ass off.
W ogóle jaka muzyka, jak... Wow, tam są snajperzy. Tam są snajperzy. Tu jest tak. Tego snajpera to ja bym chciał właśnie
I'm sick of freezing my ass off for this woman.
trafić. Troszeczkę on, wydaje mi się, że on będzie nam utrudniał zabawę. Co tu jest ciekawego? Dobra, ty jesteś tam.
How cold does it have to be before someone thinks to give us coats?
Zaraz ciebie załatwimy. Mam nadzieję, żeby tylko on nas nie załatwił. Okej.
If a cop is stupid enough to come to Arkham City, he deserves all the torture he gets.
Dobra, hop.
Po cichu. No cześć, kolego. Brr, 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 brr. Dobra. Idziemy znów na samą górę.
Can't believe that Vicki Vale still wants to report from this place.
I stąd naszego znaczka. Czy tu ktoś jest? No za bardzo nie widzę, żeby ktoś był. Tam byli, ale chodzi mi bardziej tutaj bliżej. Tu widzę, że są.
I never liked cops. Hope Harley sticks it to 'em good.
Się trochę boję, żeby mnie nie zauważyli. W ogóle jaka muza. Dum, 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 dum. Ten idzie tu, okej. Zaraz spróbujemy tego załatwić na górze, tylko... Aha, ten idzie tak. Ten się tam skrabie po pleckach, a my musimy tego. Dum, dum, dum. Cicho. Dobra. Dum, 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 dum. Nie wiem, czy on się nie odwróci, cholera, ale zaryzykuję. Cicho, cicho. Ten oczywiście nic nie widzi.
Can't we just get this done and get the hell out of Arkham City?
Dlatego też załatwimy.
I'm freezing here.
Przy okazji. Okej. Wow, ten pan pójdzie?
Oh, still here. Still freezing my ass off.
Nie. Nie wygląda, żeby szedł. To my go szybciutko. Cyk. Dum, drum, dum, drum.
Over here! Now! I found someone! There you are. Get over here.
Pieprzej.
I found Batman!
Nikogo nie znalazłeś. Nie ma mnie tu. Widzisz mnie? Mnie tu nie ma.
God!
Cicho. A tam jest jeszcze pan na górze.
How cold does it have to be before someone thinks to give us coats?
To znaczy na górze, na dole. Co ja gadam w ogóle? Teraz go spróbujemy załatwić. Tum, turum. Nie, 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 nie. Schodź w dół.
Can't we Just get this done and get the hell out of Arkham City.
Tak się to robi w Arkham City.
I'm freezing here.
Dobra. Udało się prawie wszystkich wykończyć. Tylko jeszcze, dojdę tam, gdzie muszę. M to nie była mapka? Nie to. Dobra, nieważne. Gdzie jest ten znaczuś? Tutaj jest, okej.
How come I don't get the chance to off one of those pigs?
Żt. Czyli to jest gdzieś tu. Ale czy tu są ludzyki? Tu jest jakiś pan. Ła! <clears throat> Nie chodziło mi o tam, tylko tu. Hops. Hop, br, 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 br. Dobra. I to jest tutaj na dole. Tak. Hops tu. I idziemy tu. Puk, puk. Batman znowu nie nauczył się pukać. A tyle go uczyłem. Ojejku. Dobra. Help? Oho. To zaraz się zabawimy. Co tu jest ciekawego? Jakiś...
Leave me alone. Do you hear? Leave me.
No słyszę, słyszę. Ale coś chcę sprawdzić. Nie to, to. Chodzia? No już idę ci pomóc, spokojnie. Wow, przestraszyłem się balonika. Co za balony. No już idę, nie pozwolisz mi się rozglądnąć. Co tu jest ciekawego? Jakieś ciekawe smaczki. Chwila. Co tu pisze? Nie wiem. Tyry, tu, tyry. Dobra, idę ci pomóc już.
There's one of the cops.
Please, you don't need to do this!
Sure, we don't need to do this.
Dobra.
But that won't stop us. Do you realize how hard it is being a henchman?
Nie, nie to.
Listening to orders from a crazy person and following them without question?
Yeah.
Proponuję...
You think I like being shouted at by that crazy woman?
Czekajcie, może tak...
Exactly. It's hard. Not hard like sitting on your ass eating donuts.
Cichutko.
<laughs> That must be real hard.
Się nie wiem,
That's why we like to unwind with a game.
jak to zrobić, czy...
It was gonna be pin the tail on the dead cop, but then we had a better idea.
Teraz coś spróbuję, poczekajcie. Pewnie mi się nie uda.
Pinata!
No Batman. Ale Batman!
Get you sorted now!
Zaczęło się.
You're gonna die, freak!
Hadzia.
Oh, did he hurt you?
Oj.
You're gonna die.
No dobrze idzie.
Get you sorted now!
No chodź tu. To jeszcze? Łobada! Łobada! <laughs> Łobudu chciałem powiedzieć.
Come on! Get me down!
No już ci pomagam. Ile? Tylko powiedz mi, jak to...
What are you waiting for? Get me down!
No jak to się ściąga? Tym się ściąga? Nie. A.
Come on!
No już.
Get me down!
Boże, jakby nie mógł się opuścić, no naprawdę. Ale z niego lul. Dobra, może mi coś powiesz? Hej, mówię do ciebie. Hej, hey you.
You're safe.
<laughs> Am I glad to see you?
What happened? Where are the others?
We were ambushed. They dragged us outside the steel mill and beat the crap out of us. These bastards dragged off the others and brought me here.
I'll find them. Wait here. Hide.
You okay? Don't want to talk? No problem. I'll just be waiting here.
Dobrze, pośpij sobie.
You saved my life, man.
Jakichś dowodów mam poszukać, to pewnie trzeba użyć tego. Tego. No, widoku. Znowu ty.
Leave me alone. Do you hear?
Dobra.
Leave me alone.
To chyba muszę wyjść, bo innego wyjścia nie widzę. Jak zwykle zamknięte. Czyli pewnie jest jakieś alternatywne wyjście, albo mi się wydaje. O, coś tu było? To było skocz, czy co? A, wespnij się. A, czyli standardowo tutaj, tak? Ale tu jest... Ale to jest, kurczę... Przecież zepsute. No może mogę wejść? Może mogę. Mogę?
Thanks. I thought they were gonna kill me.
Dobra, co mam za zadanie? Aha, czyżbym musiał wyjść? Gliniarz został napadnięty przed hutą. Zbadaj okolice. No dobrze, w okolicy. A to jest fajne, bo tutaj... Oj, przepraszam, nie tu. Tutaj zbieramy baloniki. Mam zebrane 2 na 30. Dobra, także wychodzimy. Chyba tędy.
This is Vicki Vale live outside the now condemned Arkham City site, which just weeks after those fateful events that rocked all of Gotham is in chaos once again. Minutes ago, I saw Batman himself talking to Commissioner Gordon of the GCPD.
Okidoki. Się napiję? A, czyli dobrze wyszedłem. Batman. Batman, może wyskoczysz? Dziękuję ci bardzo. Czyli teraz tam, tak? No już widzę
Where did the cops go?
Harley had 'em moved.
cudownych
Where?
You know where.
wrogów.
Oh, the secret.
Shut up, you idiot.
What?
No one's supposed to know about it, are they?
Op!
Think about it. What if someone's listening in on one of them microphone things?
Czekajcie, gdzie jest ten znaczek?
Or worse, Batman's listening. You want to be the one to tell Harley you screwed up?
Mam ich zniszczyć, tak? Bo tam coś czerwonego widzę.
You think Batman's here?
The Bat's here!
No chodźcie tu. Kurde mać.
This is where you're gonna die!
Chodzia. Chodzia. No jak zwykle ten musiał mi dołożyć. Chodzia. Dobra, jednego mniej.
Okej. Haha. Coś mi w tym dodatku lepiej idzie niż w normalnej grze.
Quinn's thugs were talking about the missing cops. If they were here, they may have left some evidence that I can follow.
Tak, jakiś trop. No właśnie tu widziałem, jak patrzyłem z góry. Coś. O, właśnie tu.
That radio belonged to a cop. There may be evidence around here of where he was taken. I should set up a crime scene.
No, dawaj. Batman.
Excuse me, Commissioner? Is Batman in Arkham City?
This blood belonged to the cop. I should follow it and see where they took him.
Okej. Podążaj za krwią, aby znaleźć zagubionego policjanta.
Can't we just get this done and get the hell out of Arkham City? I'm freezing here.
Hops. Czy tam jest ta krew? No jest ta krew. Ile tu jest tych gości? Czy jest dwóch?
Look out! Batman's here!
No chodź tu. Szybko. Kadzia. Uuu, <laughs> to mi się podobało. Gdzie jest krew gliniarza? Chodź tu, chodź tu. Bru, bru, bru.
How come we can't just off the cops and get the hell out of here?
Tego pana też możemy tak. Oj, oj, oj. O, tam jest jeszcze jeden, czy mi się wydaje? No chodź tu. Chodzia. No. Następny. Chodzia. No dobrze, ale nie tego chciałem, dobra. Krew gliniarza. Aha. Znowu muszę tam skoczyć. Hops. Idziemy, idziemy szybko. O, kolejny balonik. Pyk. Nie wiem, co te baloniki nam później dadzą, ale na pewno nie zabiorę wszystkich baloników. U. Helikopterek. Wespnij się.
Dobra. Tu sobie zakończymy ten odcinek. I cóż, i zapraszam na kolejne odcinki. Na razie.